Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z serii poradników, w którym pokażę wam coś ciekawego. Obecnie teraz gram w Pokemon Ruby. Ale cóż, pewnie nie jednego z was ciekawiło, co kryje się w tym oto domku w Pokemon Ruby, w którym były jakże to zamknięte drzwi. Lub też co kryje się w tym domku, za tymi oto doniczkami na piętrze. Na to i na kilka innych ciekawych pytań odpowiedź znajdzie się w tym oto filmie, więc zaczynajmy. No to na początek Pokemon Ruby. Zobaczmy, co nas czeka, gdy wejdziemy do tego domu i odblokujemy pewną opcję. Dziadek, który normalnie powinien siedzieć przy stole, stoi tutaj przy drzwiach. Znaczy, które są właściwie otwarte. Więc przejdźmy to dalej. Trener o imieniu Mandy odwiedziła właśnie mój dom. Czy chciałbyś podjąć jej wyzwanie? Czemuż by nie? O, dobrze, dobrze. Tak, ale coś tam to nie jest do końca przygotowane, więc będzie tylko mecz 3 na 3. No okej, i teraz musimy wybrać sobie 3 Pokemony, jakimi będziemy walczyć. Więc ja sobie wybiorę jakąś trójkę. Okej, teraz musimy zapisać grę. Tak, zapisujemy, zapisujemy. No i teraz wchodzimy prosto do jakiejś trenerki i toczymy razem z nią walkę. Dosyć ciekawa opcja, jaką daje nam Pokemon Ruby, Sapphire oraz Emerald. O, i on wysłał do walki Altaria na poziomie 50, ja wysyłam Altarię na poziomie 52, więc mam minimalną przewagę. No cóż, nie będę nagrywał całej walki, powiedzmy, że na tym pokazie walki skończymy. Kolejnym ciekawym znaleziskiem jest jagoda z numerem 43. I co ciekawe, nie jest to Enigma Berry, a z kolei Pumpkin Berry, która jest jagodą jakby dynią. Jest to jagoda, która jest niezwykle kwaśna, jest ciężka i bardzo, bardzo twarda. Tak, jest to składnik pokebloków, można ją posadzić, żeby wyrosło coś tajemniczego. Skąd wziąć taką jagodę? Też dobre pytanie. Ciekawym znaleziskiem również jest Eon Ticket, który umożliwi nam wyprawę na południową wyspę, na której będziemy mogli złapać Latiosa lub Latiasa w zależności od wersji gry, lub Pokemon Emerald Pokemona, po prostu drugiego Pokemona, którego nie złapaliśmy, nie mieliśmy okazji złapać wcześniej. Jak to wszystko zdobyć? Już pokazuję i objaśniam. Co będzie nam do tego potrzebne? Będzie nam do tego potrzebny, no ten Visual Boy akurat nie. Zaraz tutaj potworzę wam. Będzie nam potrzebny Visual Boy Advance w wersji 1.72 Link. Dobra, tutaj damy takie małe okienka, żeby mi weszły na ekran. Damy, o właśnie, rozmiar dwójeczkę. Więc co będzie nam do tego potrzebne? No, bo to właśnie potrzebny do tego emulator. Otwieramy sobie dwa okienka.
Będzie nam do tego oczywiście potrzebna gra Pokemon. W moim przypadku będzie to Pokemon Ruby. Mam nadzieję, że tutaj jakiś mam sensowny save. Zaraz, nie, nie, to tak się nie robi. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy. Aha, nie mamy save'a. No okej, ale zawsze można zrobić opcję import battery file. I tutaj powinien być plik SAV z Pokemon Ruby i też jest. Tak. No i do tej dodatkowych opcji przyda nam się właśnie opcja Mystery Event. Nie każdy może ją mieć w Pokemon Ruby lub Sapphire bądź japońskiej wersji Emerald, bo w europejskiej wersji USA czy wersji koreańskiej tego nie ma, to jest tylko w wersji japońskiej. I dzięki tej opcji będziemy mogli dostać właśnie takie prezenty, właśnie takie rzeczy, jakimi są właśnie te walki z tymi trenerami w tych domkach, jak te jagody z numerem 43, bo to jest jedna z 10 bodajże jagód. Ta Pumpkin Berry mogą być to naprawdę różne jagody, lub Eon Ticket. Co do tego również będzie nam jeszcze potrzebne? Będzie nam do tego potrzebny pewien właściwie urządzenie, jakim jest e-card reader. No chociaż jak widzicie, gram na emulatorze, więc żadnego urządzenia tutaj nie ma, bo wystarczy nam zwyczajny ROM e-readera. Dobrze jest, jeżeli używacie tej samej wersji językowej co gra, no, czyli do wersji gry europejskiej bądź USA po angielsku musi być e-reader USA lub europejski też po angielsku, jeżeli korzystacie z wersji japońskiej, to japoński i tak dalej. Dobra, więc odpalmy e-card readera. E-card reader jest to takie urządzonko, które czyta kody punktowe ze specjalnych kart. Jest to takie urządzenie do Game Boy Advance. Jak tutaj to czyta? No cóż, to jest banalnie proste. Tak, możemy skorzystać tutaj właśnie z zapisanych danych. Bo e-card reader ma również możliwość zapisu. Czyli tak, w Pokemon Ruby lub Sapphire bądź japoński Emerald wchodzimy w opcję Mystery Event. Teraz czekamy. Z kolei na e-readerze wchodzimy w Access Saved Data. I teraz możemy przesłać sobie trenera, bądź w moim przypadku trenerkę, do Pokemon Ruby. Więc akceptujemy Loading Event. Tak, nie możemy tutaj się rozłączyć. Czekamy chwilę. No i wszystko zostało przesłane. Nowy trener przybył do Hoenn. Bardzo fajnie. Dobra, na razie tutaj możemy zamknąć e-card readera. I teraz troszeczkę pozwólcie, że przyspieszę sobie. I teraz będziemy mieli do dyspozycji kolejną trenerkę. Nie mam pojęcia, jakie ma Pokemony. Ale cóż, zobaczmy. O, widzicie teraz trenerka imieniem Sonej przyszła do domu starszego pana, więc teraz będziemy mogli sobie się z nią zmierzyć. Więc znowu tam użyjemy jakieś trzy losowe Pokemony. Zobaczmy tylko.
Jakie będzie miała Pokemony, bo tutaj naprawdę trenerzy z e-card mogą mieć przeróżne, silne Pokemony. Za te walki nie dostajemy expa, nie dostajemy praktycznie za nie nic. Tutaj możemy tylko sprawdzić swoje możliwości i zobaczyć możliwości innych trenerów. No tutaj trenerka ma Pokemona na 51, więc poziomy dosyć zbliżone do moich. Więc no cóż. Dobra. <laughs> Może pozostawmy tą walkę i teraz pokażę wam, jak zdobyć z kolei jagódkę. I w ogóle jak zmienić zapis e-card. Dobra, tutaj emulatora zapauzujemy. Więc tak, musimy przejść sobie z powrotem do folderu, gdzie mamy naszego e-card readera. I tu oczywiście mamy plik z rozszerzeniem SA1, SA2 w moim przypadku. Jest to nic innego jak plik z zapisem. Dobra, więc teraz na drugiego emulatora sobie go zrzucę. Jeszcze raz musimy opalić Visual Boy Advance 2. Znaczy <laughs> Visual Boy Advance 1.72. Teraz odpalamy na nim e-card readera i teraz sobie odpalimy na nim jakiś inny zapis. Może tym razem z jagódką. Więc tak, gdzie ja to miałem? E-cards. Dobra, mamy e-karty, tylko one tu są ponumerowane, nie znam, nie pamiętam dokładnie, co ma jaki numer, więc pozwólcie, że posilę się drobną ściągawką. A, gdzie to jest? Gdzie to jest? No, <laughs> znowu muszę szukać. Dobra. Więc tutaj gdzieś mam plik z... O, jest. Więc jak widzicie, tutaj mamy naprawdę sporo. Mam 54 tutaj e-karty, ale mam ich jeszcze więcej w innych folderach. No i tutaj, jak widzicie, mamy na przykład całą masę różnych trenerów, Pokemon Ranger, Cool Trainer, a mamy także również na przykład takie jagody jak Gigant Berry, mamy również, co tu mamy jeszcze? Mamy na przykład Pumpkin Berry, którą właśnie pokazywałem wam na samym początku filmu, mamy Nutepa Berry, mamy naprawdę sporo różnych jagód, mamy Strip Berry. No i Strip Berry jest właściwie najbardziej praktyczną jagódką, więc odpalimy sobie jagodę z numerem 45. Ok, tutaj emulator musimy zestartować. Dobra, tutaj odpauzujmy. Dobra, tu niech się załaduje. Dobra, mamy jagódkę, dobra, mamy jagódkę. Więc teraz sobie prześlemy Strip Berry. Jeżeli nie przesyłaliście wcześniej nigdy jagód, to wtedy jagodę możecie odebrać u swojego ojca na stadionie w Petalburg. Jeżeli to jest już kolejna jagoda, to te jagody, które już do tej pory mieliście, zostaną zamienione właśnie w Stripe Berry, czy jaką tam wybierzecie. Więc załadujmy kolejnego eventa. Czekamy chwilę. No i jagódka została nas przesłana. Pumpkin Berry zamieniła się w Stripe Berry.
Czyli teraz zobaczcie. Mieliśmy wcześniej Pumpkin Berry. Troszeczkę sobie poprzyspieszam, żeby to nagranie wyszło zbyt długie. No i teraz mamy Stripe Berry. Stripe Berry z kolei nie jest kwaśna, jest ostro gorzka. Rośnie powoli, ale owocnie. I to jest właśnie najlepiej uprawiać właśnie tą jagodę, bo jej rośnie najwięcej, nawet po 11 sztuk. I wytwarza taki pusty dźwięk, kiedy się nią potrząśnie. To jest nic innego niż chyba groszek albo fasola. No dobra, ale to nie jest jeszcze koniec wszystkich opcji, bo e-card reader może nam przesłać również przedmiot, jaki jest eon ticket. Tutaj mam save specjalnie bez Eon Ticketa. Więc teraz sobie tutaj załaduję save z Eon Ticketem. Więc, znaczy nie, co ja dałem? Dobrze dałem. Import battery file. Teraz znowu przechodzę do folderu, gdzie mam moje e-karty. Tylko teraz nie wiem, czy w którym folderze miałem. Jest eon ticket. Teraz sobie załadujemy Eon Ticketa, którym umożliwi nam wyprawę na Southern Island. Czyli znów musimy użyć opcji Mystery Event, poczekać chwilę i leci eon ticket. Musimy teraz go zaakceptować. Tak, Lilycove Southern Island przez SST Dala i przesyłamy sobie Eon Ticketa. Dzięki niemu będziemy mogli właśnie przepłynąć się na Southern Island i tam złapać Latiosa lub Latiasa w zależności od wersji gry. Oczywiście, aby to ukończyć, musimy mieć zaliczoną, tak, grę. I teraz wyskoczył komunikat, że musimy odwiedzić naszego ojca w Petalburg. Dobra, tutaj troszeczkę powiększę obraz. Więc odwiedźmy naszego ojca i z kolei od niego odbierzmy eon ticket. Więc Altaria, lecimy. Więc tak, żeby odwiedzić naszego ojca, musimy odwiedzić stadion. To samo musimy zrobić w przypadku, kiedy mamy te właśnie jagody. Jeżeli odbieramy pierwszą, to nasz ojciec powie nam, że ma do nas paczkę. Po przejściu ligi oczywiście on stoi na początku sali, a jeżeli nie przeszliśmy ligi lub jesteśmy w trakcie zdobywania odznak, wtedy stoi nieco dalej. Więc spieszmy się, spieszmy się. No i tak. Seth, dobrze cię widzieć. Mam list dla ciebie. I dostaliśmy eon ticket. Skąd wziąć e-card reader, ROM e-card readera i tak dalej? Ja z wami się żegnam, mam nadzieję, że ten film trochę wam rozjaśnił. To cześć!